Że judo jest znakomitym sportem bazowym.
Mhm.
Podchwytliwe pytanie.
Mhm.
Czy gdyby Robert Lewandowski nie trenował judo, to byłby tak dobrym piłkarzem?
Nie ma szans. <laughs>
Dobra. A gdyby został w judo, to czy byłby wybitnym judoką?
Niekoniecznie. <laughs>
Okej.
No ale wiesz, znaczy może tak. Myślę, że tak, byłby mistrzem olimpijskim. I, no i tyle, no to też trzeba sobie powiedzieć, że kiedyś były bardziej wymagające czasy i ludzie byli twardsi, tak?
No. Mhm.
E, teraz są lepsze czasy i ludzie są mięksi. Wydaje mi się, że warto też testować, testować ich psychikę, czy tam odporność, oczywiście nie przesadzając, ale i nie, że cały czas, nie? To nie chodzi o jakiś taki mobbing duży <laughs> tych dzieciaków, ale no trzeba, wydaje mi się, że trochę testować ich granice, żeby oni też jakby dowiedzieli się, gdzie są te granice tak. ich wytrzymałości i mentalnych, i fizycznych.